No good without you. Take my lips, I want to lose them. Take my eyes, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I go on, dear, without you? You took the part that once was my heart, so why not take all of me?
Na PG Narodowym dzisiaj Sanah, Michał Bajor i wielu, wielu innych. A tutaj piękny koncercik. Przed chwilą pozdrowienia dla Was przesłał Tomasz Zawierucha. Dobry gitarzysta.
All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I want to lose them. Take my arms, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I go on, dear, without you? You took the part that once was my heart, so why not take all of me?
Kolega. Ale nie wiem, czy
I co prawda nie jesteśmy na PGE Narodowym, ale bardzo blisko.
Jak już usłyszeliśmy, miłość potrafi nas rozwiązać na kącki pierwsze i sprawić, że oddajemy jej wszystko, co mamy. Innym razem miłość nas łączy. Zamykamy oczy,
Ja i tak wyglądam za dobrze.
A tu dzisiaj koncert Sanah na PGE Narodowym. I zobaczcie, jak tu pusto. Let's start again. Rafał Zawierucha, a ja Tomek Zawierucha. Co mnie przyszło? Ja pierniczę. Zawsze muszę coś do piątek. Katie Dąbrowska. Idzie Jara ksiądz się tam. Siewca nadziei. Koci. Wieczór filmowy. Hejka, hejka, cześć. Oliwka, tak? Witam serdecznie. No niestety nawet nie chciałem drugą stronę Wisły przejeżdżać, bo tam po prostu podobno takie korki, żeby tam się dostać na koncert dzisiaj. Ale fajnie. Dzisiaj jest wyjątkowo ciepło, a jutro ma być 30 stopni. Patrz. Pani, Warszawa nocą. Warszawa. Tak, Warszawa. Tak, Warszawa.
Zobaczcie, to jest toaleta. Jak tu się dostać? Myślicie, że jak wrzucę, to wejdę? Nie wiem, spróbujemy, ale muszę odłożyć telefon, bo tu mam kask w jednym ręku, a w drugim ten. Oni teraz grają. Ale że narodowego nie słychać w ogóle. Ty. Dobra, kochani. Ale gorąco dzisiaj jest. To jest jedyny budynek tak blisko budowany po wojnie, chyba nad Wisłą. Miało być żeglarskie, a teraz to już tu nie wiem, co tu jest. Room and Kitchen, Finance Group, takie inne rzeczy. Pozdrawiam serdecznie. Panie, i to mój skrzydlaty rumak. Zaraz będziemy lecieć domen nach Hause. Rafał Zawierucha, ja Tomek. Jej. Ech, aż przywalę.
Przepraszam, panie Tomku, panie Rafale. Rafał Zawierucha. Zobaczyć, jak odpalam. Jakiś oranż. Muszę z tamtej strony przejść, bo nie wejdę. Ci, co jeżdżą na tych szlifierkach, to wam powiem, się śmieją z takich jak ja, że to takie błyszczące, że ten. A co ja mam? Powiedzcie. Co ja mam się wygłupiać? Co ja będę w wieku prawie 70 lat jeździł teraz, się uczył na ścigaczach. Witam. Witam, witam. Odpalimy. Odpalimy. Tak. Żebyście zobaczyli, jak chodzi. Sprzęgło.